I co ty kurwa? Co ty mi tu kurwa?
Co ty robisz?
No co ty kurwa robisz, nie no? Nie wiem. Masakra kurwa. Ty chłopie, ja potrzebuję czegoś, nie? Daj mi to co?
Zobacz Zotka.
Dzięki, dzięki. Potrzebowałem. Cicho, czekaj, bo szukamy...
Rozpierdol pedała.
O, właśnie tego chuja szukałem. E, kurwo. Żeby się coś nie pomyliło?
No co on sobie myśli?
Kurwa, jebany śmieć!
Proszę zjechać na pobocze,
Ty no
No i ma przejebane.
dzień dobry.
spierdalaj, ty kurwo.
Na pobocze skurwysynie.
Ta?
No i...
To się kurwa poddaj, pedale jebany.
Proszę zjechać na pobocze. Ej, to kurwa frajer,
Się tego rozjebałeś, debilu.
No spa...
To ta.
Też już.
Aj chuj.
Dobra, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Proszę mnie ratować.
Ty kurwa, bo dostałeś bombę.
Tak zostałem w kamzę. Te twoi...
I tego to misia, i tego to misia.
Co tu się odjebało?
I tego, i tego to misia.
Ja pierdolę, ty. Ty czemu ty kurwa leżysz, ty?
Nagle upadł.
Czemu ja leżę? Co tu się odjebało?
Ktoś ciebie jebnął.
Chuj mnie jebnął, jak szału nawet nie było.
Tylko nie, tylko nie z klamy.
I ten frajer mnie ragdomem nazywa jak ktoś. Ten.
15 tysięcy, te, nie narzekaj, mamo kosztuje 5 miliardów.
Ty mogę karetkę? Bo ja potrzebuję karetki koniecznie, nie? Dzisiaj ja potrzebowałem samochodu. Dzięki panowie.
Ty szybkie coś to, nie?
A, dobra, już, już cofam, kurwa, spokojnie, już, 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 nie, nie, kurwa, już, już.
Kierowniku.
No przecież wy, wysiadłem już, kurwa, nawet tamtemu, no.
No i co? No, masz szczęście.
Kurwa, ogarnij się.
Ale kurwa, biegać nie mogę.
Łysy.
No to ja w twojej mafii chyba. Gang mafia. O, furę mam za mnie, dzięki misiaku. Daj mi tą furkę. Dzięki, potrzebuję.
Weź, weź i tak nie działa.
Nie działa? Kurwa. Kurwa, jak nie działa?
Co, co nie działa?
No, No jest full, full tune.
Aha, kurwa.
Fiut.
No jest full tune.
Fiut tu jest.
A kolor jakiś chciałeś? Ty.
To.
Chciałeś jakiś kolor?
Zielony jakbyś mógł zrobić.
No To pa.
I jasny.
Turbo mu daj.
O, i
O, no. W mojej organizacji.
No i pięknie. O kurwa.
Spytaj się, czy, spytaj się, czy turbo chce.
A, a ty montowałeś do tego samochodu turbo?
Nie.
Nie montowałeś?
Nie montowałem nic.
Nie, bo jest opcja nowa taka, że turbo jest takie. Spróbuję montować. No Dobra, zamontowałem, zobaczymy jak będzie jeździło. O kurwa. Ty, ciekawy temat.
Co ty kurwa tu dodałeś? Jesteś mechanikiem?
Ta, no, mechanikiem.
To na pewno nie jesteś mechanikiem.
No mechanikiem jestem, człowieku. Kurwa.
Chyba istny mechanik, kurwa.
Wiem, że dobry mechanik.
Najszybsze auto tu.
No co no, kurwa, ale jak go wgina do przodu, jak jadę, ja pierdolę!
Coś ty tu kurwa dodał?
O kurwa.
Coś ty tu dodał, że to nawet nie wybuchło.
Nie wiem, właśnie, kurwa, wyjechać nie mogę, czekaj chwilę. Czekaj, kurwa. Kurwa. Ty, muszę też przetestować, czekaj chwilę.
Spam safe włącz.
Dobra, jest dobrze, jest git. Jest G, dobra, możemy jechać.
On chyba nie widzi.
Co ty... Co, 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 co to kurwa było?
No co było? Że To? To taka broń, nie? Kupiłem. Możesz też kupić. Zapraszam na sklep IceRP, zapraszam na sklep IceRP, nie?
Co jest kurwa?
Dobry, dobry temat. Za 300 możesz kupić normalnie, sztywno, nie?
Ja. Serio?
Normalnie.
Chyba sobie kupię. A u kogo kupowałeś?
Od takiego gościa, gościu ma nick Eulen, nie?
Komuś.
Nie wiem, jak on tam.
Kom- Komuś.
Ło. Czekaj, ja teraz kupię. Gdzie to jest?
Kurwa, żeby mi usunęli już, nie? Akurat tak się dowiedziałeś, kurwa, usunęli, ja
A.
Weź R- RPG, RPG jeszcze mu pokaż.
pierdolę. Tragedia, nie? Już.
Ci jeszcze magazynek.
O ty, kurwa. Czekaj chwilę, bo ja, muszę- ja wysiądę tylko. Yo. Yo, a ty co, też chcesz pizdę? Dobra, już.
Nie, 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 nie.
Już rozumiem. Dobra, jedziemy.
Nie pierdolę.
Czy co ty go zbierasz, ty? Nie pomyliło się coś, ty, kolega?
Widzę ma to. Dobra, najp mu.
Ty no, tak nie będzie, tak nie będzie.
Ja
O nie, nie, nie.
To tu się wpierdala.
O, cześć, kolega! Ty pamiętasz, jak mi kolegę ratowałeś, ty?
E kliknij, E kliknij, E przeszukać. E kliknij, E przeszukać.
Co? A Ty, mogę go jeszcze szukać, czekaj, nie?
On się pewnie...
E kliknij, E, E, E. Miałeś.
Że musi wychodzić i wchodzić.
Mm.
Nie, bo większa zabawa jest jak wychodzi i wchodzi.
Już.
Nie no, wrócimy do niego jeszcze, nie? Bo on spokojnie wróci.
O, jedzie za nami ten.
Co jedzie za nami, bo nawet nie widzę.
Ten kurwa gościu.
Co? O kurwa!
Pierdala teraz.
No to ja go widzę, spokojnie, ja go namierzam.
Kurwa, odbijamy się od każdego możliwego. Wróciłem, skurwysynie. Kurwa, poczekaj.
Że. Ja idę siku.
No chuja. Modules.
Dobra, weź kurwa robotę leć.
Siema.
Wróciłem.
E, co mi zabrałeś włoski?
To musiałem tak zrobić.
To zmieniasz te włoski.
Mm, To zmienię, zmienię. Ale teraz mi się nie chce.
Zmieniasz to serio?
No zmienię.
A mogę ci ski- a skina ci dam? Okej.
Nie, teraz mi się nie chce.
Nie no, dawaj, zmieniaj te włoski. Bo je- pierwszy.